Nie chciałem lecieć na to lecę pierwsze szybko. Kurwa, nie miałem broni.
O, dobrze nam poszło.
No, nie, broni nie miałem akurat.
Z jakim mamy w ogóle... Jaką ma kurwa 76 level?
O kurwa. Faktycznie.
Ten z playaka to pewnie kupił, ale ten kurwa...
Ja mam mały level.
No.
O kurwa, to masz 44. <laughs> O kurwa.
Byczku. Czy ty chcesz, żebym ja cię przegonił?
Nie no wiesz, siedziałem w domu, to sobie robiłem jakieś mapki, no nie? Trochę sobie pogrywałem, trochę z Alo grałem przecież też. Wiem.
Nie, nie wiesz.
Kurwa. Odpalałeś streama?
Co?
Odpalił. Nie, streama.
O, bo dawno nie było. Chociaż na tę godzinkę.
Może i nie odpalił. Ale to zaraz. O, widzę skrzynkę no.
Niebieską.
Chuj, bierz już. Bierz pierwszy.
Dobra, granatnik i snajperka. No kurwa, na pewno zabiję kogoś.
Kurwa maćki, chujowe te. Co pierdolę zaraz.
PM jest już troszkę lepiej. Tego typa. Jakiś bot mi się trafił. Proszę o pomocy.
Troszkę.
Idę. Jest, jest. Śmietnik, kurwa, no nie. Się bije, kurwa, nie spierdala. Mordę. O. Git chyba, no nie? Że to rzuciłem.
Nie wiem, co tu się działo, ci powiem, jak mam być szczery.
Ja to specjalnie rzuciłem. A mnie już to irytuje takie spierdalanie, no bez przesady, no.
Ty, ale rozpierdoliliśmy ich, to dobrze.
No, dziwo tak. O dziwo. I to w miarę tak, kurwa, konkretnie ich rozjebaliśmy.
Ja tu ładnie, żebym zajebał tego poprzedniego.
No ja to w sumie tutaj miałem typa, kurwa, takiego loła, no nie bardzo, znaczy bobka. Ale tam później ci pomogę, to nic było.
Idziemy tam, pod tunel.
Chodź.
Czekaj, jeszcze tu skrzynia jest.
Masz 50. Trzy sety zbiorę. No szybko.
Ja ci mogę dać sobie.
Dobra, mam 3 już, więc chuj. Nie chcę nic. Coś się bije?
No, tam przy naszym tunelu.
No, kurwa, to gówno. Jakieś boby chyba, tak?
Czekaj, bo ten się buduje. I edytuje. Rozwal ścianę, rozwal ścianę!
Robię coś innego.
Aha, co?
Leży.
Co mi zajebał, ty?
Nie wiem, jak się zapierdolił. Czy masz setę? Czy masz setę?
Mam. Wypuść mnie stąd, kurwa.
Masz slurpy? Typ.
Chłop.
Dobra. Masz slurpy i 50?
Slurpy mam tu, se wezmę, a 50 nie mam.
O, to nie weźmiesz, bo ja mam. Jednak. Potrzebowałem. Dobra, no ja mam kitaku. Ja mam takie już do PvP.
W sumie ja też, ale wejdę tylko po to, że zobaczycie snajperkę z mniejszym celownikiem.
No ja też, o, tylko snajperki mi brakuje w sumie. Idę tutaj na dół tym.
O, tam nielutowane, chłopie. Duży celownik. W ogóle celownika nie ma.
O, wezmę sobie to. Ciekawe, co prezent da. Z prezentu takie syfiaste często są.
Czemu? Ja z prezentu dostałem fioletowego koła.
Ja już wszystko otwieram. No boję dają. To jest jakaś jabłka. O, szkoda, że tego nie otworzyłeś. Fioletowa wka.
Ja mam fioletowego.
Ale ja mam lepszą. Mniejszym celownikiem.
Te.
Mhm. Nie, spoko, że dużo tych awek się trafia. Bo ludzi było za mało tych awek. Ja mam dwóch zawki. Jak coś będzie jakiś stał i będę ten, to weź mi oddaj.
Ja też mam dwóch zapki.
Zadanie mam takie. A ty zrobiłeś już?
Ej, wrogów stowarzyszenia!
A, to tych botów zawki, dobra.
Są chłopy. 116 mniej.
Buduj się. Pamiętaj, kurwa, o tym budowaniu jebanym. Nie wchodzimy jakiś...
Jeden jest na prawo, drugi na lewo.
Strefa, muszę wyjść.
O, siedzą w strefie.
Muszę.
Dobra, spierdalamy.
No.
Dobra, spierdalamy. Chcesz setę?
Mam.
Pewnie na górce będą. Szukać ich.
No musimy stąd spierdolić szybko, bo nas dojadą z górki.
Mhm. Tak przeglądam. A oni gdzieś tu będą pewnie bardziej.
No, perkie to jest.
Samochodem oni. Mam ich tu.
Daj, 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 daj. Biało. Stówę mniej ma. O, maloła, loła ma.
Leży. Leży on, zabiję go.
Na dół, na dół, na dół. Żyje.
O, udało mi się. Dojeżdżamy go. Dobra.
Ale ten do góry dostał wpis ode mnie, on nie wiedział, co się dzieje, człowieku.
O kurna. Człowieku, jakie... O kurwa, cały złoty jestem, ty. Co wszystko złote. Legenda wszystko.
Picio.
Masz setę, masz jeszcze. Jeszcze mam misję ogólnie z tych bałwanów muszę kogoś zabić. Z tych kurwa śnieżek.
Bałwan?
Znaczy z tych zauważyłem dzisiaj, że nie dokończyłem, jeszcze dwóch muszę. Ale to nie na teraz, nie na tą rundę, za dobre mamy kół. Żeby wypierdalać. One...
Ja muszę jakieś kurwa sterty prezentów zbierać.
A to są, tak, to w jakichś lokalizacjach, no nie musisz. Na przykład tu masz, tu będziesz miał, pokazać ci gdzie?
Po prostu, na zewnątrz.
Tu masz?
Tu. To czekaj, zostaw.
Tu. Znaczy ja tego nie widzę, bo już to zrobiłem. 5 naboi mam, ty, w ławce. O kurwa. I to ta ławka jeszcze... Z zoomem git. Co ty chcesz? Tu już 50, bo to masz tu jedno.
To ja zamiast set wezmę 50.
No to weź 50, no ja mam 3 sety.
A to co to? A, to jest to, dobra.
To jest ten zrzut.
Idziemy tych sprzymierzonych zajebać?
Ta, idę zajebać się za łupy.
Kurwa, najgorzej, że jest zawsze trzech jest tylko.
No to kto będzie szybszy, tak? A oni już zabici są, dobra.
No dobra. Jeszcze tu mamy drugą.
Dobra, chuj. To.
Dobra.
Dobry meczyk mamy.
I tu.
Fortnite, kurwa.
Kurwa, ty, budulce nie ma jakoś bardzo dużo, ty.
Chłop.
Gdzie?
Po 16 mniej. Biało.
Dostał w łeb. Żeton miał, dawaj.
Taki chłop miał żeton?
No żeton, wiesz, że się leczył?
Ale on pił.
A tak pije, to też tak się pokazuje?
No.
Daj mi z niego macy.
No.
No faktycznie. A, cały chuj miał tych maców. Nie, dobra, miał parę maców, przepraszam. Co, leczy?
Kiedyś leczyło.
<laughs> Co leczy? Ty, ja mam żeton, bo nas widać.
No i chuj.
Widzę.
Też widziałem, a nie strzelałem.
Idziemy na tę górkę czy coś?
Którą górkę?
No tutaj na te, na E.
No to no.
Zobaczymy tam ich, może coś tam zabijemy. W boksach są. Leczy się. Chuj w dupę.
Chuj w dupę.
Wyszli z boksów, widzę. Dostał! Kurwa, my jesteśmy bękarty. Żeby z tego zawsze walimy. Drugi gdzieś tu musi być. Gdzieś tu może być, kurwa.
A, są tam dwóch. Fajnie byłoby ich zabić, no nie? Nie ukrywam.
Ale mam zeza, ja pierdolę.
No ja też nie mogę trafić! Oni strefę mają. Nie, nie mają. Mają, będą mieli. Jestem kurwa, jestem upośledzony. Jezu, no! No to jest wstyd.
Nie, no żebym ja ani razu nie trafił.
Wiesz, że ja też nie?
Dostał.
Dostał.
Leczę się chujki.
Kurwa. Uważaj.
Oj, wyjebało. Leży! Jedziemy. Uleczyli się. Ja jestem daleko.
Zabiłem. Ale tylko jednego, jeszcze jeden został. Leży. Bierze tam.
O, dostał w pizdę tak na daleko. O Jezu, ile oni tego mają tu. Masz żeton?
Bierze. Wziął żeton. Wziął żeton.
A czy ty masz?
Ja mam.
To weź drugi.
Już dawno. No to bierz dwa, jak masz.
Ja mam dwa już.
Co ty pieprzysz? Tyle żetonów mieli? Ładnie ich rozjebaliśmy, co jak co. Ty, rozjebaliśmy to ich kurwa konkretnie. Nie będę okłamywał. Powoliłeś, tak? Nie.
Jednego zabiłem, no. A tam jest bitwa, kurwa.
Dobra, musimy tam szybko być. Przoduj, jak masz coś do przodu, nie?
Człowieczku. Nie masz żetona, bo cię nie leczy.
Mam dwa żetony.
Oni się z botami bili.
Ojejku! Naprawdę? Ty, no mam dwa żetony.
A czemu cię nie leczy?
Ten mnie leczy na pewno. Nie. Ten też nie.
Po coś się zbugowało, co? I oni są na górze.
Czekaj, to co zrobiłem. Ale strefy nie mają. Chuj z tego, że są na górze. Dobra, wracamy. No, z góry woli.
A, bo już leci strawka.
Strefa, no ale z tego jak ten, oni tak nie mają strefy. Nie leczy mnie, kurwa.
Jeden solo został w ogóle.
No chujowo, że mnie nie leczy. Gdybym ci tam 50 tą, co tam była.
Ja mam 50.
To wejdę, ja wypiję, kurwa, bo to... Teraz to HP to się najbardziej liczy, wiesz, bo już zostały trzy teamy. Jeden sam, dwóch, jeden, dwóch, dwóch. Dwóch, dwóch.
On jest z tej budowli rzymskiej do góry.
Czekaj chwilę. Bo będziemy mieli typów jeszcze na N pewnie z tej góry. Albo nie, oni pewnie przylecieli.
Dobra.
Oni się biją.
No i strzelają tak po prostu chyba. A nie, zabili.
Zostaliśmy dwóch na dwóch.
Jeden na blisko będzie.
Tak, mówisz?
Tak, bo szedł tu.
Strefę mamy po lewo.
Idziemy.
Ja mam burzę. Kupione, widzisz? Trzeba od razu iść tam. Jakiś zwelenek nie umie mnie trafić. Dobra, chodź, chodź, chodź. Pierdol ich. Bądźmy pierwsi. Będziemy pierwsi, będziemy...
Gdzie jest ten drugi? Ten drugi się w ogóle nie pokazywał.
Nie wiem, gdzie on jest. Może tylko dwa teamy są.
No właśnie, ich jest dwóch, ale tam tylko jeden wychylał, a drugi siedział na utkanej.
Chodźmy tam od razu, jeszcze do samego końca.
Na górę.
Na strefę drugą praktycznie.
Myślałem, że na górkę.
Chodź. Nie, ja poszedłem od razu na drugą strefę już.
Gdzie te śmieciuchy? Gdzieś tam na górce pewnie.
Kurwa, nie widać jej.
Możemy tu być mniej więcej.
Na górce jest jeden. Jest 116. Dwóch jest na górce, dobra.
Gdzie jest drugi? Dobra, mamy strefę koło siebie, więc chuj, możemy tu siedzieć, wiesz?
Zeszli z górki. A może, nie, tu jest. Leży.
Wiesz?
No i chuj z tym, że leży, jak oni się podniosą, to jest najgorsze.
Nękajmy ich, bo strefa będzie szła. A, zajdę z górki, ale strefa. Dużo będzie biła. Bardzo dużo będzie biła. O, patrz, a nie zdąży. O, oni zdążyli się.
Polecieli się.
Idę do strefy ktoś.
Został. Leży.
Leży. Zdedał w strefie.
Aj, kurwa, dobrze było.
Kurwa ci powiem, że elegancko wyszło.
A się jestem ciekawy, ile fragów zrobiliśmy, zobacz ile. Bo ja zrobiłem 8, nie, 9, 9 zrobiłem. 9 fragów zrobiłem.
Ja 7.
Uuu, dobra gierka. Aż w gotowości daję.
Możesz rzucić, bo na... Możesz rzucić, wiesz?
No wrzucę to, wrzucę.
Ale bardzo mocna gierka była, co jak co. Żeby cały czas coś robili.
No.
Ci powiem, łatwo nie było z niektórymi.